Cześć chomiki! Wszyscy chcemy żyć bogato, ale jest ogromna różnica między byciem zamożnym a udawaniem. Nie chodzi o oszukiwanie samego siebie, tylko o to, że takie zachowanie może poważnie uszczuplić nasze finanse. Znalazłem dla was kilka filmików na ten temat, które każdy powinien obejrzeć. Zacznijmy! Przestań udawać bogatego.
Stop acting rich.
Przestań udawać kogoś, kim nie jesteś.
Down to quit acting like you're something you're not.
Jeśli nie masz grosza przy duszy, przyznaj się do tego, przynajmniej przed sobą.
You don't have any stinking money. Act like a broke person. Why?
Po co się oszukiwać?
It's easy.
Jesteś spłukany, wydatki cię przytłaczają, a mimo to szpanujesz.
You're a broke person. You make sixty or ninety or a hundred and sixty a year and you got nothing.
Zarabiasz minimalną płacę, ledwo ci starcza na rachunki, a jednocześnie obnosisz się z rzeczami, na które cię nie stać.
Nothing. No money. Payments coming out your ears, out of control, strutting around acting like you're something.
W Teksasie nazywają to kapelusz bez konia.
In Texas, they call that big hat, no cattle.
Czas z tym skończyć.
Stop it.
Zamiast szastać nieistniejącą kasą, lepiej spójrz w lustro i powiedz sobie, mam dość takiego życia.
It's time the ladies face and steps out and lay into it and say, that's it. I'm tired of being broke. I've worked too stinking hard to be this broke.
Za ciężko pracuję, żeby nic z tego nie mieć. W pełni się zgadzam. U chomików mówi się puszyste futro, cienkie policzki. Zamiast wydawać ostatnie pieniądze na jakieś fajne, ale niepotrzebne przedmioty, lepiej zacząć oszczędzać. Albo jeszcze lepiej, zacząć mądrze inwestować. Mam nadzieję, że nigdy nie znajdziecie się w takiej sytuacji, przyjaciele, ale ważne, żeby być tego świadomym. Czasami dopiero po zmarnowaniu ostatniego grosza człowiek zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji. Są jednak i tacy, którzy na pierwszy rzut oka wydają się nadziani, ale wystarczy się przyjrzeć, żeby zauważyć, że to fikcja. W takiej sytuacji należy być szczególnie ostrożnym.
You have a hundred thousand dollars in debt.
Powiedzmy, że masz sto tysięcy dolarów długu, z czego czterdzieści tysięcy to kredyt samochodowy, sześćdziesiąt to kredyt studencki, a w banku masz czterdzieści pięć tysięcy dolarów.
forty of it is a car, sixty of it is forty-five thousand dollars a car you can't afford. So you take ten thousand dollars of the forty-five thousand and go buy you a ten thousand dollars.
Masz kosztowny samochód, na który cię nie stać. Jak najszybciej go sprzedaj i kup sobie zwyczajne cztery kółka.
And then you need to take the rest of the money and pay it on a student loan.
Oszczędności w banku przeznacz na przedpłatę kredytu studenckiego.
And you need to get out of debt so long, every night, you leave, on a budget, without having any life until you get that student loan paid off.
Słyszałeś o spłacaniu metodą kuli śnieżnej? Tak musisz od teraz żyć. Na szczawiu i mirabelkach.
Because the federal private student loan forgiveness program is an absolute scam.
Dopóki nie spłacisz kredytu studenckiego, nie będziesz miał normalnego życia. Facet nie owija w bawełnę i to chyba bardzo dobrze. Sprytu finansowego naprawdę powinni uczyć w szkołach. Jeśli już zaciągacie jakąś pożyczkę, dokładnie przeczytajcie umowę, najlepiej kilka razy. Upewnijcie się, że rozumiecie wszystkie warunki. Nie przegapcie kolejnych odcinków, bo tutaj uczymy o finansach za darmo. I jak zwykle pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia. Cześć drodzy prezesi i koledzy chomiki. W świecie finansów jest tyle możliwości, gdzie i jak inwestować. Ale czy na pewno? Dzisiaj udowodnię, że wybór czasami bywa jedynie iluzją. Pokażę wam też filmik o tym, co robić, a raczej czego nie robić, gdy udało wam się zbudować solidny biznes.
Ciekawe tematy czekają, więc szkoda gadać. Zaczynamy! Kiedy zajmowałem się handlem w internecie, zawsze upewniałem się, żeby klienci widzieli jeden komentarz na topie z największą ilością lajków.
When I was doing e-commerce, what we would do is the top comment that would get the most likes was, hey guys, I found the cheapest because people are like, aha, gotcha.
Znalazłem lepszą ofertę. Klient myśli sobie wtedy, że jest sprytny i od razu googluje te oferty.
They feel like they're smart. So they go on Google, they type the name, and then you have Google Shopping.
Wyświetla mu się jeden, dwa, trzy, cztery, pięć różnych sklepów, a wszystkie należą do mnie.
And they have listing one, two, three, four, five. Five from all five stores, five different domains, five different brand names, five different prices.
Pięć różnych domen, pięć różnych marek, no i oczywiście pięć różnych cen. No i wiadomo, ludzie kupowali tam, gdzie było najtaniej.
People went to the first one that was the cheapest, my own.
Bez znaczenia, bo i tak kupowali ode mnie.
Ah, gotcha. Illusion of choice.
Iluzja wyboru. Dokładnie.
Illusion of choice.
Iluzja wyboru. Gdy kontrolujesz wszystkie opcje, kontrolujesz narrację.
So you control the right, you control the left, you control the narrative.
Niepotrzebnie tego słuchałem. Teraz będę wszędzie widział teorie spiskowe. Skąd pochodzą moje orzeszki i ziarenka. Z drugiej strony, jeżeli produkt jest dobry, to przecież nieważne, gdzie się go kupiło, prawda? A co wy o tym sądzicie? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Jedziemy dalej. Pewnie nieraz zdarzyło wam się myśleć, że wystarczy zbudować własną firmę i zarobić pierwszy milion, a potem to już wszystko będzie szło jak z płatka. Posłuchajmy kogoś, kto tego dokonał, czy tak rzeczywiście jest. Gdy nie masz dużych pieniędzy, nie popełniasz dużych błędów. Po zarobieniu pięciu milionów dolarów pomyślałem sobie, wow, jestem bogaty, więc zacząłem zatrudniać prosto z listy Fortune pięćset. Zatrudniłem między innymi speca od marketingu, żeby przygotował biznesplan dla naszego najnowszego produktu. No i wziął i przygotował plan za trzydzieści milionów dolarów. Ja mu tłumaczę, że mam do dyspozycji tylko pięć, a on mi na to, że nigdy nie zrobił planu za mniej niż dwadzieścia milionów. I to dopiero pozbawiło mnie złudzeń wielkości. Zdałem sobie sprawę z mojego błędu. Jeśli twój biznes to zwyczajny traktor, nie próbuj w nim montować silnika do Boeinga. Zaraz, gościu liczy sobie minimum dwadzieścia milionów za jeden projekt? To jakieś szaleństwo. Tak czy inaczej mam nadzieję, że przydadzą wam się te spostrzeżenia i że po odniesieniu sukcesu będziecie pamiętać ten odcinek i tego skromnego chomika. Śledźcie nasze wskazówki, pomogą wam myśleć na wielką skalę. I pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.